Cześć kochani, witajcie na kanale Króle, Króliki, Króliczki. I dzisiejszy filmik będzie poświęcony szarańczy. Będziemy sobie sprawdzali płeć. dwa, cztery, sześć. Po dwie sztuki na... Chyba że będzie... Chociaż nawet jeżeli będzie jeszcze płciowo niekompletnie, nieparzyście, to tak czy inaczej muszę je przerzucić, bo no jest mi potrzebna ta klatka. To po pierwsze, po drugie jest ich za dużo, już się powtarzam. No. Z tym, że co, że najpierw sobie będę musiała, już sobie tu przy, przywiesiłam sobie... Yy... A żeż ty piernik jasny ze łba wyleciało. Karmidło. Moje dziecko przyszło i macha. Leć, lekcję odrób.
Subskrybujcie.
Tak jest, subskrybujcie.
I łapki w górę.
I łapki w górę. I tu sobie przykręcimy teraz jeszcze yy, na sianko paśnik. Na poidełko, no to wiadomo, to sobie tam wtyknę i se będzie. I tak trzeba zrobić, bo, bo trzeba tak zrobić z tego względu, że trzeba tak zrobić. <laughs> No ciasno mają, bez dwóch zdań. Także ja się zabieram do przykręcania y, paśnika, pościelenia. Sprawdzimy sobie płeć i będziemy przerzucać. No i co? Paśniczki poprzykręcane. Wyżerkę już tu mają. Po marchewce słoma, siano, wszystko jest. Także zabieramy się do sprawdzania płci. Oj, pieronki wy, nie bać się, nie bać się. No, coś takiego wystraszone. No. I latareczka. Ale musisz mi się odwrócić, nie na, nie na tą rękę, chłopie. Chłopie albo dziewczynko. No, nic z tego nie będzie. Jeszcze mi czmychnie, piernik mały. No i tu zdaje się, że jest dziewczynka. Czyli dziewczynkę damy tu. Proszę bardzo. Zapoznaj się z nowym otoczeniem. To będzie chłopczyk, bo cięższy. No, ale spadnie ci dupka, nie bój się.
Guzik widzę przy tym świetle. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. No to będzie chłopczyk, bo kiteczka wystaje, tak jak mówiłam. To chłopczyka damy na dół. Proszę bardzo. Ten podejrzewam, że też będzie chłopczyk, bo na, na chłopczyka mi wygląda. Nie bój się, nie bój się, nie bój się, nic się nie bój. No tu też kiteczka wystaje, czyli chłopczyk. Takie jakby bardzo niedorozwinięte gdzieś te moje króliki. Tak słabo widać, co to one mają tam. No ale według mnie to chłopczyki, dobra. Chłopczyków dajemy im spokój. Już mają nowy azyl. To będzie albo Marta, albo Mariusz. A, nie daj się prosić. O, jeden, jedyny taki fajny rudzik. No, jest wszystko ok. A teraz potrzebuję twojego ogonka na chwilę. No, nie, nie bój się, nie bój się, nie bój się. No i to jest, kurde, dziewczyna. Czyli Marta. I jesteś Marta. No i co? Skończyłam na rudę i muszę wam powiedzieć, że poleciałam na chwilę do domu. Yy, za potrzebą, że tak powiem. I kurde, muszę wam powiedzieć, że podgląd zrobiłam. Nagrywałam generalnie wszystkie króliki, yy, którym, że tak powiem, zaglądałam pod ogon. I skończyłam właśnie na, na rudej. I to mi się nie nagrało, no niestety. Tu są dwaj panowie. I tu są dwaj panowie, a tu są dwie panie. No i co, dostały już tutaj, tak jak powiedziałam, mieszankę, karoten, czyli marchewę. Wszystko mają, to co potrzebują. A ja co? Nie będę przedłużać, nie będę marudzić, nie będę wam yy, nakręcać do uszów. Nie wiem, Dorotę wam chyba jeszcze miałam pokazać. Ale Dorota się jeszcze nie okociła, także to nie w tym. Jak się okoci, to wam pokażę. A tutaj co? No wysprzątam sobie właśnie zaraz i, że tak powiem, yy, do jutra sobie ta klateczka będzie schła. Także co, no z mojej strony to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie. No i do następnego.